Kongres NextG to jest świetna okazja do spotkania sukcesorów, przyszłych sukcesorów, do wymieniania doświadczeń i spojrzenia.
Tego typu inicjatywy są świetną możliwością, żeby te kontakty pogłębić, nawiązać i żeby mieć łatwiej w przyszłości. Znajomości i ludzie to jest jedyny sposób na stworzenie biznesu, który odniesie sukces.
Po przeczytaniu programu stwierdziłem, że to jest jedyna w swoim rodzaju możliwość zobaczenia największych, jednych z największych polskich firm od wewnątrz, posłuchania ich historii, poznania ludzi.
Tutaj można poznać naprawdę wiele osób, także myślę, że wymiana informacji z takimi młodymi osobami jest bardzo poznawcza i pozwala na rozwinięcie siebie.
Moje odczucie jest takie, że poznamy osoby w podobnej sytuacji w życiu. To jest w podobnej sytuacji, w której są na ścieżce kariery i z tego powodu będziemy mogli się wymienić naszymi doświadczeniami.
Ja po pierwsze bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, bo uważam, że z każdej rozmowy można coś wyciągnąć. Natomiast obserwacja, spotkania z firmami rodzinnymi zawsze dają mi siłę, bo e, zawsze jest tak, że ktoś robi coś lepiej niż my. Zawsze czegoś się możemy nauczyć.
Ciekawe wykłady, ciekawe warsztaty. Zawsze to jest jakaś wiedza, którą się będzie w przyszłości przynosiło do firmy.
Możemy porozmawiać z ludźmi, którzy są na podobnych stanowiskach jak my, którzy pracują w firmach rodzinnych, którzy mają problemy i możemy podzielić się tymi problemami i możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy gdzie indziej też tak jest.
Kongres NextG daje mi poczucie świadomości y, sukcesji, świadomości tego, że ten proces y, jest skomplikowany, ale też bardzo ciekawy.
Istotną wartością jest to, żeby usłyszeć, że te moje problemy jako sukcesora, te kwestie, nad którymi się trzeba pochylić, to nie są moje jednostkowe zagadnienia i tylko ja mam ten, nazwijmy, problem do rozwiązania, tylko w firmach rodzinnych, które jest sporo, istnieją lub zaczynają być podobnego rodzaju kwestie do, do rozwiązania.
Firmy rodzinne w Polsce coraz lepiej się rozwijają, natomiast na pewno stoją przed ogromnym wyzwaniem związanym z sukcesją.
Nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie Adrianna. Dała mi wiatr w skrzydła. Pozwoliła mi uwierzyć w to, że ja nadaję się.
Ponieważ będziecie budować marki, to macie wielką szansę zmienić świat i rzeczywiście sprawić, żeby wasze marki były dla was narzędziem biznesowym, ale były czymś więcej, były jakąś szansą na realizację wartości, w które również wy wierzycie.
Więc wszystkim sukcesorom polecam Kongres NextG, żeby poznali ludzi z tego samego środowiska.